Dobra, pierwsze co przed odcinkiem, e, tak jak już wcześniej wspominałem na e, poprzednich odcinkach, e, że na pięćset subskrypcji no, robimy konkurs i mam dla was kilka więcej niespodzianek na pięćset subów, więc polecam subskrybować, lajkować i najlepiej komentować kanał. Oczywiście nie zapominając o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. I lecimy. Także siemano, w kolejnym odcineczku dzisiaj tak naprawdę testujemy e, dzisiaj tak naprawdę testujemy nowy filtr powietrza, który założyłem ostatnio. Bardzo mi się wydaje, że lepiej się zbiera. To już jest takie pierwsze wrażenie, nie wiem, czy jest ono tak naprawdę dobre czy złe, ale tak czuję od razu, nie wiem, no może, może coś mi się wydaje, ale w sensie może się mylę, ale wydaje mi się, że jest lepiej, jakby no dodaję tego gazu i czuję, że go nie mdli, tylko on jedzie, czuję, no czuję, że to ten, że ciągnie go do przodu. Także no w sumie to jest spoko. No naprawdę fajnie. Jeszcze przed wyjazdem nasmarowałem łańcuch elegancko i jedziemy się przejechać w jakieś... Może na tą żwirownię sobie oczywiście skoczymy zobaczyć.
No i zobaczymy, jak to dalej. Gdzie mnie poniesie. Myślę, że też sobie do sklepu pojadę kupić po jakieś picie. Także taki luźny wypadzik. I w sumie zajebiście. Przynajmniej można trochę coś pogadać. Także spoko. Ale ludzi. Wow. No dobra, także wybieramy się z jeziorka. Ludzi są i ludzi jest, ale myślę, że można wracać. Ale dziura. Lecimy, ale wrócimy sobie tak jak przyjechaliśmy. Nie będę krążył. Więc po prostu sobie tędy wyjedziemy, a no połowę trasy wrócę tym offroadem, nie? Po prostu.
Zgaszę i sobie troszeczkę e, pogadam. Dobra, tak podsumowując dzisiejszy wyjazd, e, no cóż, jest taki jakiś plus, jakiś minus. Minusem jest... O, coś mi chodzi w goglach. Jezu. Minusem jest tutaj zaczynający się luz na e, lewym, na lewych wahaczach w sumie, tym i tym. Może to troszeczkę mnie tak w jednym momencie coś tam zrzucało na, na asfalcie. To jest jedyny w sumie minus dzisiejszego wyjazdu. No ale plus jest taki, że wydaje mi się, że właśnie ten nowy filtr, czyli ten piankowy, jeszcze mimo, że nie mam tego takiego środka, yy, jakiego się nasącza tam ten filtr, no kupię to po prostu następnym razem. Yy, bo tak mi polecaliście, żeby takie coś kupić. Więc myślę, że kupię i, i zobaczę, jak to tam działa. To raz. No ale wydaje mi się, że yy, Bashan leci no jakby szybciej, szybciej się zbiera. Mimo że było spoko, ale mniej go zamula, więc prawdopodobnie no mniej tego syfu tam ściąga. E, takie odnoszę wrażenie i no to co, no zmiana, zmiana na plus. Oczywiście. E, dzisiaj troszeczkę taki długodystans, no kurwa, parę kilometrów długodystansowy. E, może nie długodystansowy, ale no taki jedna, jedna droga prosta po prostu i jedna droga prosta po prostu. Jedna droga, asfalt, troszeczkę tam wokół jeziorka przejechałem, no trochę ludzi było, troszeczkę szału się zrobiło. No i co? No i tyle w sumie. Jadę się jeszcze gdzieś tam przejechać i, i tyle. Może coś wrzucę, może nie, zobaczę w sumie. A na razie to tyle i do zobaczenia. Na razie.